Dalsze nasze śpiewanie oprzemy o piosenkę. Piosenkę Kozali mi matuś. Posłuchajcie. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy, boję się, ze zginę. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy, boję się, ze zginę. Na razie jedna zwrotka. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy, boję się, ze zginę. Dzisiaj byśmy powiedzieli, mama mi kazała wygnać, zagonić bydło w dolinę. W dolinę, czyli tam, gdzie miało się paść, gdzie miało jeść. Jo jestce nieduzy, boję się, ze zginę. Czyli ja jeszcze jestem mały i boję się, obawiam się, że się zgubię. Od samego początku tekst. Kozali mi matuś, powtarzamy. Kozali mi matuś, jeszcze raz. Kozali mi matuś. Posłuchajcie dalej. Gnać bydło w dolinę. Powtarzamy. Gnać bydło w dolinę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Powtarzamy. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jeszcze raz powtarzamy. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. I posłuchajcie melodii. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Próbujemy. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Powtarzamy. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. I jeszcze raz. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jeszcze raz. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. I posłuchajcie dalej tekstu. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. Mówimy. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. Czyli ja jestem jeszcze mały. Po dzisiejszemu byśmy powiedzieli. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. I posłuchajcie melodii. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. Śpiewamy. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. Jeszcze raz. Jo jestce nieduzy, jo jestce nieduzy. Boję się, ze zginę. Mówimy. Boję się, ze zginę. I posłuchajcie melodii. Boję się, ze zginę. Śpiewamy.
Boję się, ze zginę. Jeszcze raz. Boję się, ze zginę. Posłuchajcie całej drugiej części. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Próbujemy śpiewać. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. I jeszcze raz powtarzamy. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Śpiewamy. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Śpiewamy. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Powtarzamy. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. I śpiewamy od początku. Kozali mi matuś. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. To teraz ja będę śpiewał bardzo cicho i chciałbym, żebyście zaśpiewali sami. Wstęp. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Kozali mi matuś gnać bydło w dolinę. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę. Jo jestem nieduzy, jo jestem nieduzy, boję się, ze zginę.